Witajcie serdecznie, z tej strony Anna Deja. Witam Was w Pierwotnej Mocy i zapraszam gorąco do wspólnego odprężenia. Zastosujemy metodę oddechową, wyciszającą, pozwalającą nam wrócić do swojej istoty, do swojego wnętrza, do spotkania się ze sobą samym. Zapraszam. Usiądź wygodnie, znajdź przestrzeń komfortową dla siebie, gdzie nie będzie cię zbyt wiele czynników zewnętrznych rozpraszało. Osadź się w sobie, rozluźnij barki, rozluźnij ciało i powoli zacznij skupiać się na swoim oddechu. Możesz zamknąć oczy i póki co delikatnie w swoim rytmie, w swoim tempie pozwól oddechowi przepływać. A wraz z wydechem warto zrobić takie westchnienie, wzdychnięcie, ziewanie. To, co zwykle jest nam zabraniane, czy też nie wypada. Teraz jest czas na to, by uwolnić również gardło, struny głosowe, by rozluźnić całą tą przestrzeń, by nadać trochę wibracji. Zauważaj, co się pojawia, jak się teraz czujesz, jak ci jest. Nie oceniaj, nie przyspieszaj, nie ulepszaj, nie poprawiaj. Po prostu zostaw takim, jakim jest. Wdech i swobodny wydech. Zaraz wspólnie podążymy do jednej z metod oddechowych na dotlenienie naszego organizmu, na usunięcie nadmiernego napięcia, na oczyszczenie. Będzie polegało to na tym, że wykonamy trzydzieści dynamicznych wdechów przez nos, natomiast wydech będzie bardzo swobodny, wraz z grawitacją będzie się odbywał. Teraz to zademonstruję. Trzy oddechy, jakie będziemy stosować za moment. Dynamiczny wdech nosem, całe ciało wzrasta, natlenia się, poszerza, zwiększa zakres. A wydech opuszczam, opadam, pozwalam grawitacji działać. Spójrzcie.
Tak jak widzieliście, oddech był dynamiczny, mocny, w swoim zakresie poszerzający. Wydech był rozluźniający, swobodny, miękki. I spróbujmy razem trzydzieści oddechów. Będę odliczać. Trzy, dwa, jeden, pierwszy. dziesięć za nami. Kolejne dziesięć i jeszcze dziesięć.
I wdech i zatrzymamy powietrze. Wytrzymaj tak długo, jak jesteś w stanie na tym bezdechu. Za moment zaczerpniemy kolejny wdech i wytrzymamy trzydzieści sekund.
I za nami sesja pierwsza, wykonamy jeszcze dwie takie. Zauważaj, co w tobie się pojawia, jakie emocje, jakie myśli, jakie odczucia pojawiają się w fazie bezdechu. Te trzydzieści dynamicznych wdechów ma na uwadze dotlenić, dostarczyć dużo tlenu do naszych komórek i później na tym bezdechu tlen jest rozprowadzany po każdej komórce naszego ciała, a szczególnie po tych, które są mocno napięte, ze stresu ściśnięte i w codzienności do nich nie dociera wystarczająca ilość tlenu, dlatego też są zamrożone, zblokowane, bolesne. Jak się macie, jak u Was, obserwujcie uważnie, co się pojawia, jakie to jest. Możecie w tej fazie bezdechu oczywiście wcześniej zaczerpnąć oddech, jeśli Wam już nie starcza. Ale ta praktyka też fantastycznie wydłuża nam oddech, zmniejsza częstotliwość, a zarazem zwiększa efektywność. Udowodnione jest, że osoba dorosła przeciętnie oddycha dwanaście razy na minutę. My próbujemy zmniejszać tą ilość i też wydłużać sobie możliwość bezdechu. W tym bezdechu taki bezruch, zatrzymanie, bardzo dużo się wydarza. Wydaje nam się, że już musimy zaczerpnąć powietrza, a możemy zdecydowanie dłużej wytrzymać. Taka uważna, świadoma, ciekawa obserwacja tego, co zachodzi w nas w tym procesie. Na tym właśnie bezdechu, jakby wszystko na moment się zatrzymuje. Wyciszenie umysłu, dotlenienie tkanek, taki booster wewnętrzny, energetyczny. Rozluźnij ciało, poprzeciągaj się delikatnie i ruszymy z sesją drugą. Oddychaj jak ci wygodnie. Wdech przez nos, wydech proponujemy, proponuję wykonywać przez usta. Jeśli ci wygodniej, możesz wykonywać również wydech przez nos. Ok, osadź się wygodnie i zapraszam cię do drugiej rundy, do drugiej sesji. Zaraz zacznę odliczać. I pierwszy wdech za trzy sekundy. Trzy, dwa, jeden.
Weź wdech i wydech. Stop.
I wdech. I wracamy do swojego naturalnego oddechu. Puść wszystko to, co spięte, rozluźnij. Teraz jest tak fantastycznie rozmiękczone i dotlenione, odżywione. Wszystko to, co było nadmiernie ściśnięte, gdzie nie docierał tlen i substancje odżywcze, właśnie teraz się rozmiękcza. Być może czujesz gorąco w pewnych fragmentach ciała. Być może zimno, być może pojawiało się drżenie, trzęsienie od środka i to też jest bardzo normalne. Ta energia zblokowana być może przez lata właśnie próbuje się rozmiękczyć, uwolnić, przepłynąć. Dzięki tej praktyce Wracamy do siebie, łapiemy konekcję na nowo z takimi surowymi samymi, jakimi jesteśmy. W swojej wewnętrznej nagości wracamy do tego sedna, do tej studni naszego istnienia, do tego, co jest w środku. I rozluźnij, obserwuj, jakie to było tym razem, jak ci jest w ciele teraz. Być może chcesz już od tego odejść, uciec, nie mierzę czasu, więc nie wiem, ile było w bezdechu tym razem, ale stosuj to według swojego uznania, na tyle, ile pojemność płuc ci pozwala na teraz. Wraz z praktyką będzie to się oczywiście wydłużało. Za moment trzecia seria, do której gorąco zachęcam. Nie uciekaj, nie odchodź. Pozostań i sprawdź, co wydarzy się właśnie po tej trzeciej. I za moment zacznę odliczać. Trzy sekundy i pierwszy wdech. Trzy, dwa, jeden, go. Dziesięć, Jeszcze dziesięć. I wdech. Lekki wydech. I zostaw. I wdech. trzydzieści sekund.
I wydech. Poczuj swoje ciało, poczuj się w swoim ciele, jak wam jest teraz. Mi jest zupełnie miękko, lekko drżenie, lekkie wewnętrzne trzęsienie, mrowienie, jakby integracja tkanek, wszystko na nowo ze sobą się połączyło. Głowa uwolniła się z nadmiaru myśli, zbiegających myśli i to jest cudowna praktyka, która pozwoli Wam oczyszczać umysł z nadmiernej analizy, z nadmiernych myśli. Do niej zachęcam Was serdecznie, tak często, jak tylko jesteście w stanie. Zapraszam Was do kolejnych moich odcinków, do śledzenia kanału, do subskrypcji. Bądźcie na bieżąco. Będziemy coraz częściej się spotykać w takiej wersji. Być może live'y na żywo. Jeśli macie pytania do tej praktyki, śmiało piszcie w komentarzach. Z przyjemnością na nie odpowiem. Dziękuję za wspólną praktykę. Pozostańcie w tej lekkości i miękkości przez resztę dnia, a jeżeli wykonywaliście to przed snem, to śpijcie spokojnie z dotlenionymi organizmami. Do zobaczenia.